Siema. Witam wszystkich. Dzisiaj jestem na zbiorniku, na stawach tak naprawdę, na których zacząłem wędkować, pomijając jakby samą naukę na wakacjach, ale to właśnie tutaj w 97 roku, czyli już kupę lat temu, zacząłem przyjeżdżać z tatą, a tak naprawdę to tata mnie tu przywoził i jechał z powrotem do domu, a ja tu zazwyczaj z kuzynem łowiłem. Ja łowiłem tam, tam już jest zarośnięte, tego murku tam nie było, tam był normalny brzeg. No i tu było dużo głębiej. To drzewo, które jest teraz zwalone, to niedawno się złamało, jak były przed powodziami, jak były takie ulewne deszcze i silne wiatry, to ja <laughs> widziałem, jak to drzewo się złamało, bo jak debil stałem tutaj i łowiłem w taką pogodę. Łowiłem, bo przyszła mi nowa wędka i chciałem sobie koniecznie porzucać. No i to drzewo się złamało, jak ja tu sobie byłem. A wtedy zwątpiłem, <laughs> czy w ogóle jeszcze mam dzisiaj łowić. No i porzucałem jeszcze chwilę i pojechałem do domu. No, także tak to wygląda. Kiedyś tutaj było trochę więcej ryb, no ale to chyba wszędzie. Dzisiaj jest bardzo ciężko tutaj cokolwiek złowić. Ryby niby są, bo widać nawet jak przy powierzchni dość często latem szczególnie sobie pływały. No ale z uwagi na to, że jest tutaj bardzo duża presja wędkarska, bardzo dużo osób tutaj przyjeżdża, praktycznie nie ma dnia, żeby ktoś tutaj nie siedział na tych stawach, no to te ryby raczej nie są chętne do współpracy. Podejrzewam, że raz, że mają bardzo dużo pożywienia, <laughs> które wędkarze wrzucają, a dwa, że haczyk to mogą widzieć częściej niż samo pożywienie. Ja dzisiaj zacznę sobie od tego małego stawu. Mam bardzo niewiele czasu, ale chciałem Wam dzisiaj właśnie pokazać te stawy. Wędka nowa, taka śmieszna, ale no bardzo mi się spodobała, jak ją zobaczyłem i stwierdziłem, że sobie ją kupię i zobaczymy, jak się na nią będzie łowić. Niewiele filmów można znaleźć w internecie na temat tej wędki. Jest to wędka od Purelure, oczywiście AliExpress, o ciężarze wyrzutu od grama do 3,5 gram, także taka bardzo delikatna. Oczywiście casting, bo casting ostatnio dość mocno mi się spodobał, aczkolwiek już mam też plany na filmy ze zwykłym spinningiem z powrotem, bo jednak mimo wszystko chciałbym sobie porzucać dalej, a no casting nie umożliwia mi tego, albo ja po prostu jestem za słaby jeszcze, żeby rzucać nie wiadomo jak daleko. No, ale dzisiaj taka wędeczka, ta wędka po rozłożeniu ma 1,5 metra.
Multiplikator przełożyłem z wędki, której używałem dotychczas, czyli to jest Histar Aurora R i jedyne, co się zmieniło na tym multiku, to nawinąłem tym razem fluorokarbon 0,14. Zobaczymy, jak to się będzie dzisiaj zachowywało. Mam nadzieję, że się nie będzie plątał tak jak 0,16, a jeżeli się będzie plątał, no to z powrotem wracamy do plecionki po prostu. Mam dzisiaj też nowe przynęty ze sobą. Przyszły mi z Superkontynenta, z AliExpress. Takie o. Nie wiem, czy będzie dobrze widać. Takie rybki z twisterowym ogonkiem, czerwona i taka naturalna. Mam też raczki małe, też czerwone, o których mówiłem już w poprzednich odcinkach, że muszę sobie takie kupić. I takie malutkie kopytka 4 cm w kolorze fioletowym i czerwonym. No i możliwe, że od takiego kopytka zaczniemy. Mam nadzieję, że haczyk będzie dobrze dobrany. To jest haczyk w rozmiarze chyba 8, z tego co pamiętam. Nie pamiętam wielkości haczyków z tego względu, że mam je wrzucone w pudełko. Nie są w oryginalnych tych opakowaniach takich i po prostu no nie mam oznaczeń, jaki to jest haczyk. Ale ja zazwyczaj używam właśnie dziesiątek, ósemek. To są dwa haczyki, które najczęściej u mnie będą się pojawiać ze względu na wielkość przynęt. Ten haczyk może być trochę za duży, ale może nie będzie źle. Zobaczymy. Zobaczymy też, jak się tym będzie rzucało. O, ten kijek teoretycznie powinien te lżejsze przynęty bardziej ładować, lepiej ładować, bo po prostu jego CW, nie wiem czy mówiłem, CW jest od grama do 3,5 gram. Także zobaczymy. Na razie lekkie rzuty, żeby nie splątać od razu. Trzeba wyczuć. Oczywiście to jest kijek, którego nie będę jakoś używał całe swoje łowienie. W sensie przez cały czas, bo bardziej go kupiłem z myślą o wyjazdach nad rzeczki jakieś albo nad bardziej takie zarośnięte zbiorniki, gdzie rzucić jest ciężko, bo przeszkadzają krzaki, jakieś drzewa, a tak to spinning pewnie jeszcze wejdzie. Możliwe też, że dokupię sobie multiplikator, jeszcze jeden, żeby uzbroić tą drugą wędkę, tą mocniejszą, do 9 gram i wtedy będę miał dwie wędeczki castingowe. Odnośnie stawów, to tak jak mówiłem, w 97 roku tutaj przyjeżdżałem. Pierwszą wędkę, jaką dostałem, to była wędka z włókna szklanego od znajomego rodziców, który tak naprawdę pokazał mi całe łowienie i nauczył mnie łowić na wakacjach właśnie. Wtedy też pierwsze płoteczki wyjechały. To jeszcze były czasy, to znaczy pewnie dalej są teraz te czasy, ale generalnie Łowienie na ciasto, kulkę w kieszeń, małe kuleczki na haczyk i wyciąganie płotek. No wtedy to się tam dużo działo na tych wakacjach. Fajne ryby, można było sobie połowić. Przez to pewnie też dość szybko załapałem, bo po prostu najważniejsze jest na początku się nie zrazić. A wiadomo, że jeżeli nie ma ryb, no to takie osoby, które nigdy nie łowiły, zazwyczaj potrafią się zrazić dość szybko. No, ale nie zraziłem się, wręcz przeciwnie, zajarałem się mocno i właśnie pierwszy raz zluzował mi się fluorokarbon. No, przyjechaliśmy, bo to też już naciskałem na rodziców na wakacjach, żeby mi kupili wędkę, ale rodzice mówili, że nie, że zaraz mi pewnie przejdzie, że nie będzie mi się chciało łowić. No a ja przyjechałem z wakacji i jeszcze bardziej chciałem łowić. Prosiłem ojca, żeby mnie właśnie tutaj przywoził. Dostałem tą pierwszą wędkę z włókna szklanego. To był w ogóle spinning, ale ja go używałem do łowienia na spławik. No i praktycznie całe wakacje tutaj przesiedziałem z kuzynem codziennie od rana do popołudnia, bo w tamtych czasach w ogóle na tym stawie, na którym teraz rzucam, na tym większym, to było kąpielisko dość, dość takie popularne. Tamte brzegi wszystkie, tam naprzeciwko mnie całkowicie i po prawej stronie, tam nie było drzew, tam było goło. Tam była taka, można powiedzieć, plaża, na której właśnie ludzie się rozbijali, ręczniki, bardzo dużo osób tutaj pływało. Ja sam zresztą też tutaj pływałem. Tutaj na środku jest taka konstrukcja, która wystaje z wody. Tam opona była taka założona, taka szyna wystaje z wody. Na tą szynę była założona opona i tam się stamtąd na główkę skakało, na samym środku praktycznie tego stawu. Tak naprawdę, żeby sobie w spokoju połowić, to trzeba było przyjechać bardzo wcześnie rano. No i zazwyczaj tak nas mój tata przywoził i my sobie łowiliśmy do godziny tam, nie wiem, 11, 12, 13. Później przyjeżdżał mój tata, moja mama, wujek też właśnie, brat mojego taty i też rozpalali grilla. I zazwyczaj wtedy też kończyliśmy łowienie, sobie pływaliśmy i siedzieliśmy nad wodą. Także bardzo spoko czasy, naprawdę. Miło wspominam te stawy. Teraz, kilkanaście lat później, znów tu zacząłem przyjeżdżać. No te stawy już teraz zupełnie inaczej wyglądają, bo właśnie jest zakaz kąpieli, oczywiście, jak na chyba wszystkich albo na większości łowisk PZW. Jest dużo bardziej zarośnięte. Są porobione stanowiska dla wędkarzy, takie małe pomościki. No i po starych czasach nie ma śladu tak naprawdę. I po rybach też raczej nie ma śladu, bo pamiętam właśnie, jak tu przyjeżdżałem na spławik, to czy jakieś płotki, liny fajne nawet takie, no nie były jakieś okazy, ale były też, można było lina złowić. Teraz jest ciężko cokolwiek złowić. Chociaż dwa razy w tym roku byłem tutaj i łowiłem na bata, no i dwa razy się z jakimiś leszczykami pobawiłem, także też nie jest tak, że całkowicie nic nie bierze, ale jeżeli chodzi o spinning, to jest naprawdę bardzo ciężko. Tutaj właśnie, tutaj zazwyczaj też z tatą siadałem, tutaj jest powalone drzewo takie, w sumie nawet dwa, jedno idzie w tą stronę, drugie idzie w tą.
Tam się zawsze spławiczki rzucało i właśnie stąd te liny wyjeżdżały. A teraz spinning. Teraz mnie spinning mocno wciągnął. Praktycznie całkowicie porzuciłem spławiki jakieś i inne rzeczy. Nawet nie mam, jeżeli chodzi o łowienie jakieś tam feder czy coś tam, to nawet nie mam wędki, ani jednej wędki nie mam. Jeżeli chodzi o spławik, to jedyne co mam to bat, 7-metrowy bacik i na to sobie łowię czasami. I tak to wygląda. Miłe wspomnienia zostały. A, no i też w sumie mogę dodać, że te stawy są bardzo blisko mojego miejsca zamieszkania. No zresztą to można było wywnioskować z tego, że byłem tutaj w wakacje, przyjeżdżałem tutaj praktycznie codziennie. Autem to jest jakieś 10 minut od mojego domu, także daleko nie mam. Mimo tego, że tutaj nic nie łowię, to zawsze mnie tu jakoś ciągnie. Przyjechałem tutaj nie nastawiając się na ryby, bo wiem jak tu jest, także dzisiaj je po prostu chciałem Wam pokazać. Miejsce, na którym się praktycznie wychowałem. Mam nadzieję, że taka forma filmu też Wam będzie odpowiadać. No, także ten staw. Ja tutaj zazwyczaj dość mało łowię, bo wiem, że tutaj jest bardzo ciężko cokolwiek złowić. Już na tym dużym, na tym większym stawie jest dużo lepiej. Dzisiaj mam czas tak jakoś do 12:30, żeby jeszcze na spokojnie wrócić sobie do domu, bo będę jechał po syna na 13:30 do szkoły. No chociaż jedną rybę, żebym złapał na tą wędkę. Dobra, zmieńmy przynętę może. Może tą tantę naturalną założymy. Jest ryba. No właśnie. No właśnie. <laughs> Breloczek, kurwa. No to mniej więcej. Mniej więcej to oddaje klimat tego łowiska. No właśnie tak tu jest. Tak tu właśnie jest. Mniej więcej. Fajnie, że udało się pokazać. Takie bryloczki właśnie biorą. Ale ryba na nowego kija się złowiła, także jest spoko. I oczywiście nie mogło zabraknąć brody, bo czemu by nie? Ktoś złapał kiedykolwiek takiego małego szczupaka albo mniejszego? Dajcie znać w komentarzu. Idziemy po rekord, jeżeli chodzi o najmniejszą rybę. Dobra, idziemy dalej.
Jest jeszcze kilka miejsc, w których można porzucać. Teraz tak naprawdę zaczynają się te pomościki. Tutaj kiedyś złapałem małego sandacza z tego pomostu. Na wędkę pod białoryb, na Bluebirda Nano. Próbowałem trochę na crayfisha połowić na 3-gramowej główce. No ale nic, ani puknięcia. Także wracam do tanty, na którą miałem branie tego szczupaka. I będę rzucał na to. Tyle, że obciążenie sobie zwiększę, żeby trochę wydłużyć rzut. 3-gramową czeburaszkę. Taki zestaw. 3-gramowa czeburaszka. Tanta taka srebrna. Jest ryba. No mówiłem, rzuciłem tylko trochę dalej i branie. I nawet jak na tą wodę to nie mały okonek. Taki. Dobra, wypuszczamy. No, także dzisiaj złowiłem dwie ryby. To na tym łowisku można uznać to za mały sukces. Jest ryba. Ładne puknięcie, szczupak. No, mam nadzieję, że nie obetnie. Dobra, wszedł w zarośle. Mógłbym mu windę zapierdzielić, ale nie wiem, ile ta wędka wytrzyma. Trochę większy niż tamten. Ładnie zapięty. Także nie miał szans raczej, żeby obciąć. No puść. O, takie gówno.
Dobra. No gościu, chciałem cię już wypuścić. Dzisiaj mam ręczniczek, także nie ma problemu z takimi obślizgunami. No ale fajnie, na takiej wędce nawet taką rybę fajnie czuć. No i kurde, powiem wam, że jestem zadowolony, że ten kolorek kupiłem, bo póki co jest nawet spoko. Rzucamy dalej. Dobra, nawet moja cierpliwość kiedyś się kończy. Fluorokarbon jest ok, dopóki się nie zaplączę. Jak się zaplączę, to już jest masakra wtedy. To już wtedy nie ma ratunku. Wystarczy jeden rzut nieprzemyślany i jest koniec. Także do kolekcji dochodzi kilkanaście metrów fluo. Ja muszę wszystko przewiązać. No i będę miał jeszcze trochę czasu na porzucanie. O kurwa, ale się tu działo. Zimno się zrobiło. Czapkę trzeba zacząć nosić, bo mam dzisiaj czapkę z daszkiem. Ręce już marzną. Najgorzej. Tyle czasu przez całą zimę teraz w tym roku czekałem na to, aż się zrobi ciepło i będzie przyjemnie na rybach. I koniec tej pogody. Niestety. Jest ryba. O, kolejny pistolet. Zapięty idealnie za koniuszek.
Takie bryloki. Ale dobrze wiedzieć, że w taki kolorek pukają. Szczerze mówiąc, to już dawno tylu ryb tutaj nie złowiłem. <laughs> Jakkolwiek by to brzmiało. No ale takie są realia tutaj. No i teraz jak mam kończyć, to już to słońce wyszło. I się fajnie cieplutko zrobiło. To znaczy grzeje fajnie słońce. A jeszcze parę rzutów i będę się zbierał. Mam dzisiaj ograniczony czas, tak jak mówiłem na początku. Generalnie mam do Was pytanie. Czy taka forma nagrań Wam odpowiada? Czy wolelibyście, żebym swojego ryja pokazał? I jeżeli coś gadam, powiedzmy, a nie łowię, to dawać trochę inne kadry, żeby było mnie widać, czy wystarczy mój głos? Czy takie dłuższe wstawki, gdzie coś tam mówię, żeby były jakby z trzeciej osoby, tak? Czyli gdzieś tam na mnie, żeby była kamera? Czy tak jak jest teraz jest ok? Także możecie dać znać w komentarzu. Dobra, ostatni rzut i idę, bo już jest 13 godzina. Jeszcze zanim się złożę, to też chwilę minie. Także no, kończę na dzisiaj. Mam nadzieję, że film się podobał, że taka forma pokazania łowiska z mojego dzieciństwa Wam odpowiadała. Ja z tymi zbiornikami mam wiele wspomnień fajnych, także nie przedłużam. Dzięki za oglądanie. Jeżeli film się podobał, wiecie co macie robić. Zachęcam do zostawienia subskrypcji, łapki w górę, komentarza. Dzięki jeszcze raz za obejrzenie i do następnego filmu. Cześć!